Cześć, witam wszystkich na losowaniu spodni śnieżynkowych Oriona w konkursie facebookowym. Jestem Marcin, założyciel i pomysłodawca marki Orion. Na wstępie chciałem podziękować wszystkim, którzy wzięli udział w konkursie. Było Was naprawdę sporo, dokładnie 335 osób. Nie spodziewaliśmy się tak wielkiej ilości uczestników. Z tego też względu postanowiliśmy dołożyć do puli dwie czapki Oriona. Ok, zatem przystępujemy do losowania. W miseczce znajdują się karteczki z waszymi imionami i nazwiskami. Jest ich dokładnie 335. Nad poprawnym przebiegiem losowania będzie czuwał tutaj nasz kotek Rufus. Ok, zatem zaczynamy. Losujemy koralową czapkę Oriona. Koralową czapkę Oriona zwycięża Sylwia Ciećwierz. Ok. Losujemy turkusową czapkę Oriona. Turkusową czapkę Oriona wygrywa pani Gabrysia Mus. Ok. I długo wyczekiwane śnieżynkowe spodnie trafią do pani Katarzyny Wędlik. Serdecznie gratulujemy wszystkim zwyciężczyniom w konkursie. Jeszcze raz dziękujemy za wzięcie udziału. <clears throat> Przepraszam, ze zwycięzcami skontaktujemy się przez Face'a. Dzięki. Looks good, feels good.